Santorini, dzień pierwszy. Cześć wszystkim, pozdrawiam Was serdecznie z Santorini. Wróciłam z Coachelli na 15 godzin do domu. Już jestem w innym miejscu, jestem w Grecji. Byłam już na Santorini rok temu, teraz jest to mój drugi raz. Zostałam tutaj zaproszona przez markę Intimissimi.
Standing every night, pushed out the whip, rolling straight to life. Down on the kush, till I'm out of sight.
Zrobiliśmy już check-out. Idziemy teraz zobaczyć port. Jest to też taki duży port, ale idziemy do tego małego, bo tam pewnie nie będzie turystów.
Why you wanna go? Why you wanna go? Why you wanna go?
Dosyć stromo i ślisko.
Why you wanna go? Why you wanna go? Why you wanna go? If you're not my type, if you're not my, I ain't got no type. Bad bitches is the only thing.
Jesteśmy w tej samej knajpie co wczoraj, Militini, ale za dnia i to jest też taki taras. Idziemy zaraz jeść. Dziś coś innego spróbujemy.
I ain't got no type. I ain't got no type. She said, what's your type? I said, I like what I like. I don't second guess. I just roll the dice. Keep your 2 cents. Take your own advice. You know, you know. I've been living life like I live twice. You know, you know. Why you wanna go? Why you wanna go? Why you wanna go? If you're not my